Drodzy uczestnicy rekolekcji, Adwent minął bardzo szybko i już za nami całe rekolekcje Weźże się ogarnij.
Mamy nadzieję, że już się ogarnęliście, że możecie spokojnie przygotować się do wieczerzy wigilijnej. Chcieliśmy Wam bardzo podziękować za Waszą obecność, za wszystkie słowa, które do nas skierowaliście, ale przede wszystkim za to, że wspólnie z Wami mogliśmy ogarniać ten czas przed świętami.
I na podsumowanie ogarniania relacji ufamy głęboko, że to wszystko, co przeżyliśmy razem, było przede wszystkim zadbaniem o tą najważniejszą relację i jesteście teraz bliżej tego Jezusa, na którego cały Adwent czekaliśmy. Jesteście gotowi na to, żeby przyjąć Go w te święta do waszych serc.
Pamiętajcie o tym, że Pan Jezus może się rodzić w naszych sercach każdego dnia. I chciałbym Wam życzyć, księdzu Marcinowi również, aby Chrystus narodził się w Waszych sercach i przyniósł prawdziwy pokój. Pokój, którym później możemy dzielić się z naszymi bliskimi.
Pamiętajcie, że to On najlepiej ogarnia to, co jest w naszym życiu i wracajcie do Niego każdorazowo, kiedy coś nowego trzeba będzie ogarnąć.
Na ten czas świątecznych spotkań, rodzinnych spotkań i Nowego Roku życzmy Wam wszystkiego dobrego i cóż, pozostaje nam powiedzieć do zobaczenia.
Do zobaczenia.